Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Europa Universalis cztery. Na wstępie chciałbym bardzo podziękować za tak pozytywny odzew przy okazji poprzedniego materiału, który osiągnął naprawdę ogromne ilości wyświetleń i łapek w górę, a to bardzo motywuje dalszego nagrywania i pomaga w rozwoju kanału, więc mam nadzieję, że wszystkie pozostałe odcinki również Wam się spodobają i że będziecie pamiętać o ich regularnym oglądaniu, komentowaniu i ocenianiu. Tak czy siak, jak pamiętacie, w poprzednim odcinku zmasakrowałem Neapol i przyłączyłem jego ziemię do mojego imperium miłości, radości, szczęścia i dostatku. To samo zresztą czekało Serbię, aczkolwiek nie wszystkie jej prowincje udało mi się zagarnąć. Wszystko przez imperialistyczne Węgry, które ukradły część tych prowincji, a które teraz mają problem z wojną z Ottomanami. I dlatego wydaje mi się, że idealnym momentem jest teraz te Węgry zaatakować. Aczkolwiek, jak tutaj widzimy, Węgry mają sojusz z Polską, Francją, Genuą oraz Florencją, która będzie ich zgubą, ponieważ my właśnie teraz rozpoczynamy klejmowanie prowincji Fl- Florencji, czyli prowincji Arezzo, jej ostatniej prowincji, a następnie wypowiemy im wojnę, wzywając do tej wojny również Węgrów oraz naszego sojusznika Polsko-Litwę, dzięki czemu będziemy mogli rozebrać Węgry na części pierwsze. Nawet jeżeli Węgrom nic nie zabierzemy, to każemy im zerwać sojusze z Polską, Francją, Genuą, no i Florencję sobie chyba już zostawimy, ponieważ wydaje mi się, że ona i tak po tej wojnie przestanie istnieć. Więc tak, klejmowanie zostało rozpoczęte, ale to nie wszystko, ponieważ my na rzecz tej wojny stworzymy jeszcze jednego orędownika zguby tego jakże imperialistycznego kraju, jakim niewątpliwie Węgry są. Stworzymy sobie Chorwację. Dokładnie tak, Chorwację, która ma masę korów na terytorium węgierskim, dlatego ona będzie naszym zwiastunem zemsty. Zemsty za to, że ich osiemnastotysięczna armia ośmieliła się ustawić w naszej prowincji Bari. Wszystko dlatego, że chcieli zagarnąć Neapol dla siebie, podobnie jak zrobili to z Serbią. My oczywiście się na to nie zgadzamy, dlatego już Chorwacja powstała. Po prawdzie będziemy mieli zbyt dużo dyplomatycznych relacji i to o jeden, ale wydaje mi się, że mimo wszystko damy radę utrzymać aż tyle relacji, w szczególności, że niedługo będziemy mogli sobie anektować Sardynię, więc poprawimy sobie teraz z nią nasze relacje. Improve Relation. Jak widzimy, tak, drugiego augusta tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego będziemy mogli rozpocząć aneksję Sardynii, która raczej zbyt długo nie potrwa, ponieważ to są tylko i wyłącznie dwie prowincje, więc lada chwila będziemy mogli przyłączyć ten jakże wspaniały kraj do siebie. Ponadto Austria chce od nas prawo przemarszu. Oczywiście się zgadzamy, ponieważ Austria będzie bardzo ważnym elementem całej tej układanki węgierskiej, ponieważ bardzo zależy mi na tym, żeby ona pomogła mi w tej wojnie. Tak samo jak zależy mi na tym, żeby pomogła mi również w wojnie z Milanem, ponieważ Milan to również kraj, który bardzo mnie interesuje, a który jedynych sojuszników, jakich posiada, to Burgundia oraz Sienna.
Czyli innymi słowy, w momencie, gdybym zawołał Austrię do tej wojny, to kompletnie Milan byłby bez szans. W szczególności, że ja mógłbym wziąć go całego w jednej wojnie, ponieważ moja agresywna ekspansja jest naprawdę niska. Mam minus dziewiętnaście agresywnej ekspansji z Francją, minus dwadzieścia sześć z Aragonem, minus sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt cztery, przepraszam, z Milanem i minus pięćdziesiąt trzy z Wenecją, a mimo to koalicja na mnie nie powstaje, więc wydaje mi się, że mogę być na tyle imperialistyczny, żeby cały Milan w jednej wojnie zabrać, ale najpierw pierwsze rzeczy pierwsze, jak mówi Max Kolonko, czyli najpierw Węgry. Ponadto mamy jakiś dziwny event. Możemy mieć mniejszy technology cost, ale Missionary Strength będzie również mniejszy, ponadto stracimy jeden stabilności. Mogę się na to zgodzić, ponieważ raz, to trwa aż przez dziesięć lat, dwa, ja niczego teraz nawracał nie będę, ponieważ prowincje w Serbii i tak, i tak mają zbyt dużo minusów do nawracania, żebym ja mógł tam cokolwiek nawrócić. No i trzy, no i trzy, mam plus jeden stabilności, więc mogę po prostu tą, tę stabilność stracić. Z drugiej jednak strony, gdybym zwiększył mój Missionary Strength, no to być może udałoby mi się tę Serbię w końcu ponawracać. Pewności nie mam, ale wiem, że mimo wszystko wolę Technology Cost, ponieważ jak widzicie, ja teraz nie dysponuję zbyt wielką ilością punktów administracyjnych, dyplomatycznych czy militarnych, które przeznaczam głównie na nowe idee, które wziąłem przy okazji poprzedniego odcinka, czyli idee ofensywne, które mam nadzieję pomogą mi w zmasakrowaniu tych właśnie Węgrów. Claimowanie prowincji rozpoczęte, ponadto mamy event związany z tym, że niestety mamy zero manpowera i to już od jakiegoś czasu. Ktoś słusznie zauważył w komentarzach, że on grając Florencją, która była dwa razy mniejsza, miał dwa razy więcej armii w tym roku. To prawda, ja też powinien mieć więcej armii i mógłbym mieć więcej armii, ale armii najemników. Niestety manpower mi się nie odnawia z tego względu, że prowadzę wojnę za wojną, wojnę za wojną. No tak, niestety muszę grać, jeżeli chcę zdobyć jak najwięcej prowincji. Jak widzicie, teraz powinienem zregenerować mój manpower, ale jedyne, o czym teraz myślę, no to o zmasakrowaniu Florencji, która mam nadzieję będzie mogła wezwać do tej wojny Węgrów, dzięki czemu ja będę mógł oddać kory mojemu nowemu wasalowi, czyli Chorwacji, która jak widzicie jest naprawdę spora. Ponadto będę mógł również pozabierać tutaj prowincje, które wcześniej należały do Serbii. I w sumie mógłbym również stworzyć wasala Serbię, ale wydaje mi się, że to byłaby już lekka przesada, ponieważ nie starczyłoby mi punktów dyplomatycznych na anektowanie tego. A skoro już mówimy o punktach, to jak pamiętamy, mam wciąż problem ze skorowaniem prowincji, ponieważ wciąż mam jeszcze trzy prowincje, które nie rozpoczęły swojego korowania, ponieważ po prostu brakuje mi punktów administracyjnych. Mimo to, to mnie nie powstrzyma przed wypowiedzeniem wojny Węgrom. Ponadto, jeżeli ja im tę wojnę wypowiem, to możliwe, że Austria pomoże mi z buntownikami, którzy niedługo wybuchną na moim wspaniałym terytorium. Najgorzej będzie z buntownikami na Korsyce, ponieważ to jest wyspa, więc będę musiał się tam desantować. Dobra, weźmiemy sobie tutaj event, by zmniejszyć nasz National Tax Modifier przez pięć lat.
Wiem, że to jest bolesne, bolesne dla mojej ekonomii, no ale nie mam innego wyjścia. Ja muszę to zrobić, jeżeli chcę ścisnąć Węgry. Ponadto claimowanie w Florencji idzie w najlepsze. My możemy zrobić jeszcze jedną rzecz. Możemy na przykład zobaczyć, czy przypadkiem nie możemy sfabrykować claima jeszcze na jakąś jedną prowincję, na przykład na prowincję, na prowincję Serbia, ponieważ my ją na pewno zabierzemy w tej wojnie, więc bierzemy, no i zaczynamy naszą zabawę. Zwiększamy prędkość gry na piąteczkę i obserwujemy, jak armie austriackie gdzieś maszerują. Dlaczego? Dlaczego nie? One chyba sobie tylko tak chodzą po całym kraju, patrzą, co się dzieje. Ponadto udało nam się dowiedzieć, że nasz adwizor umarł, więc powinniśmy coś z tym zrobić, na przykład zatrudnić nowego adwizora, który będzie zwiększał nam Land Maintenance Modifier minus dziesięć procent, czyli naprawdę fajnie. Bierzemy go ze sobą. Ponadto możemy też wziąć nowe zdanie, żeby na przykład, no, improwować relacje z Sabaudią. I nie jest to takie głupie, ponieważ dałby nam dyplomatyczną reputację plus jeden, a i tak i tak Sabaudia jest naszym sojusznikiem, więc byłoby śmiesznie właśnie poprawić z nimi te relacje. I my te relacje poprawimy w momencie, jak skończymy claimować Florencję, ponieważ jak na razie wszyscy nasi, nasi dyplomaci są zajęci, więc Florencjo, Florencjo, claimuj się. Mamy claima na Florencję. Teraz poprawiamy relacje z Sabaudią i gdy skończy się robić claim na Węgry oraz gdy skończę tutaj robić moje agresywne manewry z Sardynią, o właśnie o tym mówię, to wypowiemy wojnę właśnie Florencji, wzywając do wojny Węgry, a po naszej stronie będą e, siły polsko-litewskie. Dzięki czemu będziemy mogli zerwać sojusz węgierski, węgiersko-polski w zasadzie, dzięki czemu później będziemy mogli sami atakować tych Węgrów, o ile coś z nich zostanie, ponieważ jak widzicie, Ottomani już się w nich wbijają, co jest dość smutne. Dobra, mój dyplomata pracuje, mogę więc wysłać kolejnego dyplomatę, żeby fabrykował kolejne prowincje tutaj właśnie w Węgrzech, na przykład prowincję w Bośni, niech on to robi, natomiast kolejny dyplomata za chwilę poprawi mi relacje z Sardynią i będę mógł rozpocząć po prostu aneksję i to mi się bardzo, ale to bardzo podoba. Mamy zakończone korowanie niektórych prowincji, to jest dobre, tak samo jak dobre jest to, że mógłbym wziąć kolejną ideę i ja ją wezmę, ponieważ to zwiększy mi dyplomatyczne relacje o jeden, dzięki czemu nie będę już tracił punktów dyplomatycznych co miesiąc z racji, że mam zbyt dużo dyplomatycznych relacji właśnie, ponieważ teraz mogę mieć aż pięć dyplomatycznych relacji, więc jak anektuję Sardynię, to będę mógł się zastanowić nad jakimś sojuszem, na przykład z Kastylią, która wbrew pozorom mnie kocha. Wbrew pozorom mnie kocha i z którą będziemy musieli się jakoś dogadać w sprawie rozbiorów Aragonu. Problem w tym, że Aragon na razie z Kastylią sojusz posiada, więc będziemy musieli coś z tym zrobić. Na przykład wypowiedzieć wojnę sojusznikowi Aragonu, którym jest Wenecja, a następnie zerwać sojusze Aragonu z Kastylią i Portugalią. To byłoby naprawdę fajne. Mamy szalonego proroka. Szalony prorok, który... O!
który daje nam minus dziesięć devotion albo pięćdziesiąt administrative powera w dół. W tym wypadku wolę stracić pięćdziesiąt administrative powera. Ja wiem, że to jest głupie, ale no naprawdę zależy mi na moim przychodzie. Ja wiem, że ja mam dobry przychód, ale ja nie lubię go tracić. W szczególności, że devotion nie możemy sobie tak po prostu boostnąć, a punkty administracyjne idą nam co miesiąc. Devotion tylko i wyłącznie stoi w miejscu, więc lepiej tego nigdy nie tracić. Jeżeli możemy stracić cokolwiek innego, to moim zdaniem lepiej tracić cokolwiek innego niż tracić devotion. Genua również walczy, walczy w tej wojnie z Otomanami, co jest dość dziwne, ponieważ to jest oddzielna wojna, a to oznacza, że, ach, że Polska i Litwa są zajęte. Są zajęte, walczą w wojn-, w wojnie z Krymem. To jest złe, ponieważ mój plan zaatakowania właśnie Florencji może się nie powieść. No chyba że Polska nie odpowie na wezwanie Węgrów, a wtedy to również byłoby bardzo interesujące. Dobra, możemy już rozpocząć claimowanie, czy nie claimowanie, tylko przyłączanie Sardynii do naszego kraju. To zmieni relacje innych subjectów o trzydzieści punktów. Nas to nie boli. Potrwa to przez dwa lata, więc możemy to zrobić. Ponadto mamy buntowników, więc uporamy się z nimi czym prędzej. Okej, jedni buntownicy już się w nas wbili, mamy ich, do widzenia, mamy to. Drugich buntowników, których zmasakrujemy, to będzie, tych, to będzie, to będzie ta jedenastotysięczna armia, która tutaj jakimś cudem zdobyła nasze prowincje, więc jak tylko zregenerujemy nasze morale, to się od razu w nich wbijemy. Ponadto mamy buntowników na terytorium serbskim, ale proszę bardzo, jest i Austria, jest i Austria, która miała od nas prawo przemarszu, dzięki czemu teraz wygrywa nam bitwę z buntownikami. Oczywiście im troszeczkę pomożemy, no bo nie chcemy, żeby ona przegrała jakimś cudem. Mamy lekki attrition, ale no, to jest dość oczywiste. Mamy też oblężenie Rzymu. Hmm. Trzeba będzie zrobić sortie w takim razie. Tak mi się wydaje, że sortie jest tutaj odpowiedzią na moje problemy, więc robimy teraz sortie. Moi ludzie wybiegają, ja tam dobiegam, żeby im pomóc. Mam nadzieję, że, mi, że zdążę. Polska woła nas do wojny z Krymem, Gruzją i Gazikumchem oraz Ottomanami. Uuu. Dobra, ja to zaakceptuję, no bo nie chcę stracić sojuszu z Polską, ale mimo wszystko nie taki był plan. Moje plany właśnie w tym momencie przestały być sensowne. Plan zakładał, że będę mógł zaatakować Węgry, ale chyba zwlekałem, chyba zba-, bardzo zwlekałem, no i teraz mam duży problem. Ale Ottomani również ten problem posiadają, ponieważ teraz, jeżeli będą przechodzić przez moje właśnie terytorium, to rozwalą moich buntowników. Alleluja! No to mamy pozamiatane. Sytuacja jednak jest pod kontrolą, buntownicy opanowani, mamy tutaj tylko problem z Serbian Separatist, chociaż nawet, no, hello. Hello, czy nam to robi, że oni sobie tutaj zajmą Dalmację? Nam to nawet będzie na rękę, jeżeli oni tej Serbię stworzą. E, więc co my możemy teraz zrobić? Możemy przeanalizować sytuację, jakby wyglądała nasza wojna z Florencją. Czy do tej wojny dołączyliby Węgrzy? Nie dołączyliby i to jest złe. To jest bardzo złe. Nie dołączyliby, ponieważ są w debecie. To raz. Dwa, mają dużo War Exhaustion, więc nie możemy na razie zaatakować Florencji. Więc co możemy zrobić?
Możemy zaatakować Milan. No bo dlaczego by nie? Pomoże nam Sabaudia i Austria, więc my to na pewno wygramy, więc claimujmy prowincję Milanu, coś musimy robić. Skoro na razie nie możemy wykorzystać naszego triku z Florencją, żeby pozbyć się Węgrów, no to my po prostu sobie sfabrykujemy roszczenia do Parmy i wypowiemy wojnę Milanowi. Mam nadzieję, że to nie będzie aż tak dużo agresywnej ekspansji, jak mi się wydaje, że będzie. No mam te minusy do agresywnej ekspansji, więc nie powinno być aż tak źle. Ponadto jest bardzo dobry event, który może zwiększyć nam devotion. Ja wam mówiłem, jeżeli macie możliwość zwiększania devotion lub nie tracenia devotion, no to zawsze to devotion bierzecie. I dlatego ja teraz wydam to sto dukatów, żeby po prostu zwiększyć to sobie, ponieważ to zwiększa mi po prostu tax modifier, więc na dłuższą metę to się opłaca. Ponadto mogę też wziąć kolejną ideę ofensywną, co odblokuje mi kolejną ideę Papal State'u, dzięki czemu będę miał Early Prestige plus jeden. To jest naprawdę fajne. Dobra, jak tam korowanie? Mogę rozpocząć korowanie prowincji Bari i to też zrobię. Niech ona się tam koruje. Sardynia za chwilę stanie się integralną częścią mojego kraju, więc jeden problem mniej. Ponadto moja flota mogłaby tutaj pomóc z flotą krymską, no bo to też nie byłoby takie głupie. Polacy bardzo by nas za to lubili, prawda? Więc można byłoby się nad tym zastanowić. Ale no, nie spodziewałem się, powiem szczerze, nie spodziewałem się, że Polska i Litwa odpowie na wezwanie Genui, która zostanie zaatakowana przez Krym i Ottomanów. W szczególności, że Krym no, nie ma szans w tej wojnie. No, nie oszukujmy się, Krym w ogóle nie ma szans w tej wojnie, więc to oznacza, że Ottomani są teraz do rozbiorów. No ale no, my ich nie rozbierzemy niestety, musimy y, zamknąć oczy, nie patrzeć w ogóle w tym kierunku. Ja wiem, że to jest złe, że oni tam oblegają te nasze prowincje w Serbii, no ale ja tam nic nie poradzę. No ja nie będę tam biegł przez cały świat po to tylko, żeby uratować e, jakichś głupich Węgrów, czy głupią Polsko-Litwę, czy głupie terytorium serbskie. No po prostu to byłoby zbyt szalone, więc zamykamy oczy, nie widzimy, co tam się dzieje. My skupiamy się teraz na Milanie, na którego robimy claimy, a na, w którym pomoże mi nam, w którym pomoże nam Sabaudia, z którą właśnie poprawiliśmy nasze relacje, dzięki czemu nasza dyplomatyczna reputacja się zwiększyła. Mamy również zadanie Conquer Messina. Messina to jest chyba prowincja w Aragonie, więc na razie sobie tego robić nie będziemy. My natomiast możemy wziąć sobie zadanie, żeby podbić sobie prestiż. Co nie jest takie głupie, bo w walce z Milanem na pewno nam się uda to zrobić, więc my weźmy sobie to zadanie Improve Our Prestige, to dam nam jeden stabilności, a stabilność to teraz coś, czym na pewno byśmy nie pogardzili. Ponadto nasza flota byłaby mile widziana tutaj, żeby zablokować tę flotę Ottomanów, która jakimś prawem wpłynęła na nasze terytorium. Przy okazji też warto wspomnieć, że mm, macie rację, że to jest Półwysep Apeniński, ponieważ bardzo wiele, wielu ludzi napisało mi w komentarzach, że to nie jest Półwysep Włoski, tylko to jest Półwysep Apeniński. Ja dobrze wiem, tylko że ja to nazywam zawsze Półwyspem Włoskim, ponieważ tutaj są Włochy, więc tak jakoś mi się to przyjęło. Ja wiem, że to nie jest poprawna nazwa geograficzna, no ale dzięki temu wszyscy wiedzą, o czym mówię. Jakbym mówił Półwysep Apeniński, to się boję, że niektórzy by nie załapali, o co mu chodzi. By mówi, o co chodzi temu niedźwiedziowi? Dlaczego on mówi jakiś Półwysep Apeniński? Dlaczego on na Włochy mówi Półwysep Apeniński? O co mu chodzi? I tak dalej, i tak dalej. Dobra, robimy jeszcze jednego claima na Milan, żeby zminimalizować agresywną ekspansję, którą dostanę.
Mamy jednego wolnego dyplomatę, więc możemy w sumie wypowiedzieć wojnę lada chwila. dwunastego July'a, tak jak tutaj mam napisane, więc declare war. Widzimy, że Austria nam pomoże, Sabaudia nam pomoże, więc ich wołamy. Burgundia również odpowie na wezwanie e, niestety naszego wroga oraz Sienna. Czy nas to boli? W ogóle. Wypowiadamy wojnę, no i lecimy, lecimy, lecimy. Przede wszystkim zaczniemy od zmasakrowania, zmasakrowania Sienny, którą możemy w sumie dodać do naszej macierzy przy okazji tej wojny. No bo co nam szkodzi to zrobić? No teoretycznie Sienna to nie jest kraj, który może podejmować de- decyzje samodzielnie. Ponadto Burgundia już dawno przestała być jakąkolwiek siłą decyzyjną w tym regionie z tego względu, że zostało jej tylko cztery prowincje, zostały jej cztery prowincje, nie, pięć prowincji razem z tą tutaj Artois, plus wasal Flandria, więc mm, no niestety, niestety Burgundia tutaj niewiele nam e, zrobi. Idzie też i wasal Flandria, o którym przed chwilą wspomniałem, idzie też i główna armia Burgundii, no ale jak widzicie, Austria tutaj robi swoje, Austria tutaj robi zadymę, a ja oblegam sobie elegancko Siennę. Teraz też zajmę się oblężeniem Parmy, ponieważ to również jest nasza przyszła prowincja. Widzimy, że wszystkie prowincje są zwracane nam, więc nie ma, nie musimy się obawiać, że Austria nam cokolwiek w tej wojnie zabierze. To jest naprawdę bardzo fajne. Tak samo jak fajne jest to, że właśnie armie burgundzkie wbiły się w Austrię gdzieś w górach, więc my im pomożemy wygrać tę bitwę. Halo, halo. No i wojna jest tym samym wygrana. Więc może nie uda nam się w dzisiejszym odcinku zmasakrować Węgrów, którzy swoją drogą są rozbierani przez tych Ottomanów naprawdę mocno, ale na pewno uda nam się zająć terytorium Milanu, który, uważajcie, i to jest taka przestroga na przyszłość, jak włączymy sobie mapę ekonomiczną, to zobaczymy, że ma naprawdę dużo base taxów. Po prawdzie to nie jest development, niby, teoretycznie, ponieważ ta mapa nie pokazuje nam developmentu, więc jest chujowa i przepraszam za użycie takiego słowa, ale rzeczywiście tak jest, że po prostu teraz mapa ekonomiczna niewiele nam daje w tej grze, przydałaby się mapa developmentu po prostu, ale mimo wszystko te dwie prowincje mają po trzydzieści dwa developmentu, więc zabranie jej będzie dawało naprawdę ogromne ilości agresywnej ekspansji i miejcie to na uwadze, zabierając cokolwiek od Milanu. Nawet grając jako Sabaudę na start, musicie uważać, żeby przypadkiem nie zabrać zbyt wiele w jednej wojnie. Dobra, Sienna. Sienna chce się poddać. Zabranie Sienny będzie nas kosztować ile? siedemnaście procent agresywnej ekspansji. To jest dużo i to z Florencją, Wenecją, Szwajcarią, Sienną, Genuą, no z krajami, które w zasadzie mamy głęboko w poważaniu. No to z tego względu, że one i tak, i tak nas nienawidzą, więc my sobie tę Siennę po prostu zabierzemy i zabierzemy jej całe pieniądze. No bo dlaczego by nie? Po prostu. Nie możemy zrobić tutaj żadnej opcji, z, żeby, nie, żeby zanulowali sobie kory. A to z tego względu, że mają tylko i wyłącznie jedną prowincję, więc no to jest logiczne. I właśnie o to też mi chodziło przy okazji poprzedniego odcinka, że ktoś napisał mi w komentarzach, że mogłem dać opcję anulowania korów. Powiem szczerze, i tutaj nie będę ukrywał, że ja zapomniałem, że opcja anulowania korów jest tutaj, w tej zakładce, ale nie jestem pewien, czy była taka możliwość, żeby anulować kory krajowi, który i tak, i tak zabieramy cały ze sobą. No nie jestem do końca przekonany, w szczególności, że tutaj są takie prowincji, jak na przykład chyba Napoli, że to jest taka prowincja etniczna, że ona zawsze będzie miała kora, choćby skały srały, jak powtarzam, zawsze kor tutaj będzie się znajdował, tak samo jak choćby skały srały, ta flota Austrii nie przegra w tej bitwie, ponieważ moja flota tam wpłynie i zrobi porządek. Okej, wojna na piątce trwa, wiem, że to jest bardzo szybka wojna i wiem, że wielu z was będzie hejtować, że jak to on prowadzi wojnę na, piąt-, na piątce i tak dalej, i tak dalej, no ale no, no, hello, hello, jak się jest dobrym, to się jest dobrym, prawda, więc można prowadzić też wojnę i na piątce. Ponadto evencik, możemy dostać Diplomatic Insult na Węgry i my ten Diplomatic Insult sobie weźmiemy, ponieważ nie chcemy tracić prestiżu, w szczególności, w szczególności, że przecież naszym zadaniem jest poprawić ten prestiż, więc zróbmy wszystko, co w naszej mocy. Armia Burgundii właśnie przestała istnieć, tym samym przestała też istnieć armia Milanu, który chce się poddać, podobnie jak poddać chce się również i Sienna, no ale my na razie nie akceptujemy jego poddania się, ponieważ chcemy najpierw zabrać Siennę, która chyba już zrozumiała, że nie istnieje, więc halo, halo, Sienno, czy ty rozumiesz, że nie istniejesz? Jeszcze nie rozumiesz, no ale za chwilę to zrozumiesz na pewno, chyba że jak nie będę zabierał ci pieniędzy, to może to zrozumiesz. Mm-mm, dalej tyle samo, no to w takim razie poczekamy. Ja mam czas, ja naprawdę jestem bardzo cierpi-, cierpliwym człowiekiem, ja naprawdę mogę poczekać, aż droga Sienno będziesz chciała się poddać. Polska spisowała w końcu z Krymem, więc już nie walczymy z Ottomanami. Jak widzimy, Krym zrzeknie się swoich claimów w Jedisanie, Zaporożu i Ingilu. Krym będzie oddawał dziesięć procent swojego taksu co roku jako War Reparations, czyli co miesiąc jako War Reparations. I to wszystko. Nie zabrali im kompletnie nic więcej poza jeszcze pieniędzmi, więc no halo, troszeczkę słabo Polsko. Mogłaś rozebrać ten Krym, mogłaś oddać Genui naprawdę dużo prowincji. No ale nie chcesz, to nie chcesz. My natomiast dalej walczymy. Dalej walczymy, no i modlimy się o to, żeby ta agresywna ekspansja za zabranie całego Milanu nas po prostu nie zjadła. A propos jedzenia, to wydaje mi się, że powinniśmy też zacząć korowanie prowincji, które zabraliśmy w poprzedniej wojnie. Bo wciąż mamy overextension, dość spory overextension. Mamy dyplomatów, którzy dalej nic nie robią, więc wypadałoby na przykład zrobić tutaj claima na Donji Kraji. Niech się robi. Mamy Iberian Wedding, oj, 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 Iberian Wedding, czyli stało się. Stało się i to stało się naprawdę, naprawdę coś bardzo, bardzo złego. Coś, co naprawdę nam przeszkodziło teraz w zrealizowaniu wszelkich planów. Nie mamy teraz już Aragonu na was, na rywalu, nie możemy go już zaatakować, ponieważ zawsze do wojny ruszy Castelia, chyba że ten Iberian Wedding sobie po prostu zniszczymy. Zastanowię się nad tym, jak to zrobić, ale to już później. Teraz na razie muszę skupić się na podbiciu Milanu. Podbiciu Milanu, który moim zdaniem już niedługo będzie chciał zaakceptować nasze warunki, podobnie jak Sienna, która o właśnie w tym momencie widzi, że nie ma szans, nie mogę wziąć nic, co mi zwiększy prestiż, nie mogę też kliknąć na Revoke Course, więc nie piszcie, że czegoś nie klikam. No i bierzemy. Mamy to. Mamy Siennę, nasza agresywna ekspansja wygląda No, wygląda jak wygląda, nie jest aż tak źle. Na razie koalicje nie powstają, więc możemy za chwilę rozpocząć korowanie tej prowincji i w sumie zrobimy to, jak tylko będziemy mieli punkty, których potrzebujemy aż trzysta trzydzieści jeden, matko bosko. To jest naprawdę ogromna ilość, więc lepiej już skorować tę drugą prowincję, czyli Corsenzę, Corsenzę. Ponadto Burgundia również będzie chciała się za chwilę poddać, więc niech się podda. Droga Burgundio, czy chcesz się poddać? Nie, Burgundia nie chce się poddać, ma minus cztery, ona wciąż wierzy, że ma szansę. No to dobra, no to niech ten ostatni fort Burgundii padnie, a wtedy z nią spisujemy i zabierzemy od niej jak najwięcej prestiżu. O, fort padł, więc droga Burgundio, czy nie chciałabyś przypadkiem, nie wiem, na przykład, tutaj mówię tylko przykładowo, no nie wiem, oddać tutaj wszystkie claimy, jakie tylko posiada, żeby prestiż nam naładować, halo, halo. Widzę, że i owszem. Widzę, że i owszem, żebyś chciała, tylko że jeszcze tego nie rozumiesz, tak? Nie rozumiesz? No nie rozumiesz. No po prostu ona nie rozumie. Ona nie rozumie, ale może się zrzec. To dałoby nam dziesięć prestiżu, więc to jest całkiem spoko. Więc drogie armie austriackie, ruszajcie. Ruszajcie na północ, oblegajcie pozostałe prowincje burgundzkie, no i zmuście ich do tego, żeby się poddali, no bo ile można, moim zdaniem, ile można. Mamelukowie ogłosili nas rywalem. To jest ciekawe, ponieważ my chcieliśmy ogłosić rywalem ich sąsiada Tunezję, który ma dalej sojusz z Ottomanami i Maroko, więc ściśnięcie Tunezji będzie dość problematyczne, podobnie jak ściśnięcie Ottomanów zresztą, ale no do tego jeszcze dojdziemy, <laughs> dojdziemy, śmieszne słowo. Najpierw spisujmy z Burgundią. Spisujemy z Burgundią, zabierzemy najwięcej prestiżu, ile możemy, no bo musimy spełnić w końcu warunki naszego zadania. No i następnie spisujemy też z Milanem, któremu zabierzemy z dwie, góra trzy prowincje, żeby po prostu uważać na naszą agresywną ekspansję. Nie chcemy, żeby nagle cały świat na nas ruszył i nazwał nas imperialistami. To po prostu byłoby zbyt wiele dla mojego małego Papal State'a. A skoro już mówimy o moim małym Papal State'cie, to wydaje mi się, że mój plan z Florencją wciąż jest aktualny, ponieważ Węgry już nie prowadzą wojny, więc jak tylko wyjdą z długów i zreperują sobie War Exhaustion, będziemy mogli zaatakować Florencję, wezwać Węgry oraz po naszej stronie opowiedziałaby się Polska oraz Litwa, czyli mój plan pozostaje niezmienny. Musimy tylko poczekać, aż będę mógł ponownie wezwać moich towarzyszy do wojny, ponieważ tak na razie, jak wiecie, na najnowszych patchach jest taka mm, modyfikacja, może tak to nazwijmy, jest taka zmiana, że naszych sojuszników możemy wzywać do wojen co dziesięć lat, czyli nie możemy co chwilę walczyć tylko przy użyciu naszych sojuszników, więc musimy nimi dobrze rozdysponowywać. O ile to jest dobre słowo, bo teraz nie jestem pewien. Dobra. Burgundia. Burgundia nie chce. Burgundia nie chce się poddać. Armie austriackie nie chcą pójść na północ, żeby tę Burgundię zmasakrować, a moimi armiami mi się tam iść nie chce, bo one i tak, i tak nie mają zbyt wiele manpowera. Ponadto Kastylia ogłosiła mnie rywalem, więc moje plany sojuszu z Kastylią właśnie przestały istnieć. Więc jedyne, co możemy zrobić, to powiedzieć Burgundii: słuchaj Burgundio, wiem jaka jest sytuacja, wiem jak to jest, więc no od siebie mogę dodać tylko tyle, że mogę ci pozwolić nie zrzekać się tych claimów. Widzę, że dalej nie, kurde, ty nic nie chcesz zrobić. O nie, jedną rzecz chcesz zrobić. Ba, nawet chciałabyś oddać prowincję chyba Austrii, prawda? Tak, oddasz prowincję Austrii i to byłoby naprawdę słodkie. Gdyby nie to, że my przecież z Francuzami będziemy walczyć, więc nie, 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 nie. Zrzeknij się claimów na rzecz Anglii, to poprawi nasze relacje z Anglią chyba, z tego co rozumiem. Na rzecz Francji, chociaż nie, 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 na rzecz, na rzecz Fran-, Francji nie, niech ich masakruje. Na rzecz Flandrii, no i tyle, i daj pieniądze.
Daj pieniądze, jakie tylko masz. Proszę bardzo. Burgundio, do widzenia. Dziękuję za prestiż. No i teraz pisujemy z Milanem, który mam nadzieję nie da nam zbyt wiele agresywnej ekspansji, więc chciałbym Parmę. To już jest cztery sześć. Conquest Casus Belli nie daje nam nic. Dobra. Dalej. czternaście, dwadzieścia pięć. Z jakimi krajami? Ze wszystkimi. Jeżeli zabierzemy Milan, to nie istniejemy. Jeżeli weźmiemy tę jedną prowincję, przestaniemy istnieć. Będzie nas koalicja całego świata. Nie chcemy mieć tej prowincji. Teraz powstanie koalicja Bawarii. Powstanie koalicja Ravensburga, Wenecji, Szwajcarii, Francji na pewno, Węgier, Memmingena. No za dużo. No to dwie prowincje w takim razie. No dwie prowincje możemy wziąć. Wtedy te ko-, ta koalicja jeszcze nie powstanie. A przynajmniej nie aż tak ogromna. Z tego co rozumiem. Francja, no na styk będzie, ale mimo wszystko. Wydaje mi się, że możemy to zrobić. Chociaż chwila, bo to idzie dla Sabaudii. Nie, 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 to w takim razie my nie chcemy, my nie chcemy Sabaudii oddawać prowincji. My chcemy... O. Chcemy zabrać dwie prowincje. Hmm. Pytanie, czy możemy to zrobić? No właśnie. Dwie prowincje wydaje mi się, że nie dadzą nam aż takiej ogromnej agresywnej ekspansji, jak zabranie wszystkich pozostałych prowincji, więc niech się zrzekną claimów. Niech... Hmm. Niech, niech, niech... Niech dadzą nam coś takiego. Taki pis wydaje się całkiem sensowny. Da nam to szesnaście prestiżu, czyli całkiem sporo. No i moim zdaniem G G. Bierzemy to. Mamy dwie prowincje od Milanu. Sabauda się nieco zdenerwuje, że no niestety nic nie dostała w tej wojnie, ale szczerze powiedziawszy wolałbym mimo wszystko Sabaudii nie powiększać, w szczególności, że ja potrzebuję ich prowincji do stworzenia Królestwa Bożego na ziemi. Francja będzie niezadowolona, bardzo niezadowolona. Moja agresywna ekspansja jak wygląda? Halo, czy będzie koalicja jakaś? No, może być koalicja tych małych główien wokół mnie. Wątpię, żeby Francja czy Węgry się patyczkowały, żeby do koalicji dołączać, ponieważ Francja ma inne problemy, że o Węgrach już nie wspomnę. No, Węgry tutaj wciąż mają problemy z buntownikami, no i Ottomanami, którzy chuchają im na pupkę, więc wątpię, żeby oni się zdecydowali na dołączenie do koalicji, w szczególności, że wciąż posiadam sojusz z Polską, która na razie mnie kocha, podobnie jak Austria oraz Sabaudia, o dziwo. Więc sojuszników posiadam. Mam jeszcze jeden wolny slot, więc wypadałoby zrobić sojusz z Anglią, gdyby nie fakt, że jest u mnie ustawiona na rywalu. Nie wiem, dlaczego mnie ustawiła rywalem, no ale niech i tak będzie. Czechy ewentualnie byłyby bardzo dobrym sojusznikiem i w sumie my sobie sojusz z Czechami weźmiemy. Możemy ją to do czego by nie. trzydzieści tysięcy żołnierzy to jest coś, czym na pewno bym nie pogardził w niejednej wojnie. A następny odcinek będzie odcinkiem o ciśnięciu Węgier, ponieważ, no jak wiecie, wciąż mam tego wasala Chorwację, który czeka na zwracanie korów, w szczególności, że Węgry już niedługo się odbudują ekonomicznie i będzie można je wezwać do wojny z Florencją, która zapewne przestanie w tej wojnie istnieć. Tak czy siak, mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Pamiętajcie o skomentowaniu odcinka, pamiętajcie o ocenieniu odcinka, no i do usłyszenia w kolejnym materiale.